Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami moje wrażenia oraz krótki opis tego, co nowego otrzymaliśmy do jednej z chyba najbardziej uzależniających gierek. No w mojej ocenie również najbardziej stresogenerujących, bo przyznam się szczerze, że grając w ten tytuł raz rozwaliłem klawiaturę. trzydziestego października pojawił się dodatek Afterbirth do gry Binding of Isaac. Uwaga! Ten materiał zawiera lekkie spoilery. W jego trakcie no, dowiecie się, jak działa mechanika nowego trybu, jaki został dodany, oraz będziecie mogli zobaczyć moją bitwę z jednym z finalnych bossów, czyli jest to leciutki spoiler pokazujący wam, jak to mniej więcej wygląda. Ten dodatek jest w takiej średniej półce cenowej. W momencie robienia materiału cena to około trzydzieści pięć, maksymalnie czterdzieści złotych na G dwa, macie zresztą screena na ekranie. Dodatek wymaga jednak posiadania podstawki, czyli gry Binding of Isaac Rebirth. Dodatek przede wszystkim dodaje ponad tysiąc modeli pokojów, oczywiście większość z nich różni się tam jakimiś detalami, jednak na pewno można wyliczyć przynajmniej setkę całkowicie nowych pomieszczeń w paru nowych stylach. No, stanowiących oczywiście nowe wyzwanie. Najgorzej, kiedy wchodzimy do małych pomieszczeń, moi drodzy, jeszcze mniejszych niż te jeden na jeden, a tam w środku boss. Pewnie zauważyliście też, że gra delikatnie inaczej wygląda. H U D, czyli interfejs użytkownika, został delikatnie zmieniony. Możemy go skalować, jeżeli coś jest nam za duże albo za małe, no przydaje się. Drugą wielką zmianą w Afterbirth jest całkowicie nowy tryb rozgrywki, Greed. To swego rodzaju mm, miks hazardu z decyzjami. Ryzykujemy i coś po prostu dostajemy. Tryb bardzo prosty, trochę mniej przygodowy, czy powiedzmy mniej um, rozbudowany niż ten standardowy w grze, ale w mojej ocenie naprawdę ten tryb jest nieźle wciągający, bo wszystko polega tutaj na decyzjach. Coś musimy wybrać zamiast czegoś. O co chodzi? Już tłumaczę. Do przejścia mamy kilka plansz i zasadniczą różnicą jest podział em, takiej powiedzmy jednego poziomu, jednej mapy na cztery lub więcej pomieszczeń. Dodatkowe pomieszczenia to między innymi Secret Roomy albo Devil's Room. Główne cztery pomieszczenia są takie. Miejsce walki, czyli po prostu jakby arena, dwa pomieszczenia z itemami, duży sklepik oraz tak zwany Curse Room, po prostu z tymi no kolcami na, na wejściu, tak? Mechanika trybu działa tak, że nachodząc na przycisk pośrodku areny, pojawiają się nam co kilka, tam kilkanaście sekund nowi przeciwnicy i każda taka fala po prostu dropi od, odrobinę monetek. Jeżeli nie dajemy sobie rady albo chcemy przerwy, czy powiedzmy wytchnienia, możemy poświęcić pół serca na kolcach przy tym e, przycisku, dobić resztę i udać się do sklepiku, potem wracamy, dobijamy resztę fal. Celem jest wybicie konkretnej ilości fal oraz następnie ubicie bossów, co odblokowuje nam przejście na kolejny poziom. Tryb ten po prostu wynagradza nas jakby złotem za walkę, które wydajemy na co chcemy w sklepiku. Jeżeli itemy nam nie pasują, możemy też użyć bomby albo wrzucić monetkę do takiej maszyny losującej. To sprawia, że musimy decydować, co kupić. Życie, serduszka, klucze, na przykład by otworzyć sobie dodatkowy dodatkowe pomieszczenie z itemkiem piętro niżej, a może jakieś tam itemy właśnie, albo jakieś dodatki. Nowe elementy w Afterbirth sprawiają, że do odblokowania mamy kolejne dziesiątki kombinacji. No gra słynie z tego, że niemal każda nowa gra to inaczej zbudowana postać, bo po prostu losuje nam gra jakby inne przedmioty, tak? Z pewnością pojawią się postacie, których sposób walki będzie niesamowity, jak przykładowo załączony do tego materiału Azazel ze sterowanym ogromnym kręgiem śmierci i po prostu bardzo dużym paskiem obrażeń, czyli tym damage'em, tak? Chyba nie trzeba też mówić, że im głębiej w podziemia, tym będzie tutaj trudniej na tej arenie. Niekiedy w sklepie natrafić możemy też na Secret Room, a ewentualnie po pokonaniu bossów możemy spróbować kolejnego wyzwania, by otworzyć sobie Devil's Room. No, trzeba przyznać, że rozgrywka jest im głębiej, tym trudniejsza, bo przeciwnicy są nie tylko silniejsi, ale też musimy się nieźle nastarać, by nie narespiło się tych przeciwników bardzo dużo, tak? Kolejną rzeczą w Afterbirth jest nowa postać, Lilith, którą odblokować możemy przechodząc tryb Greed Azazelem. Postać ciekawa, mająca zasłonięte oczy, korzystamy jedynie z naszego followersa, czyli jakby takiego no towarzysza, a podstawowo mamy item jakby dublujący, czyli podwajający nam tych followersów, tak? Kiedy ładuje się ten przedmiot, to po prostu go używamy i nagle z jednego followersa mamy dwa. Czasami podczas jednej walki możemy mieć nawet czterech, pięciu w jednej bitwie albo więcej, jeżeli mamy innych followersów. Zabawa tą postacią jest naprawdę fajna, wydaje mi się, że stanowi dobre wyzwanie w stosunku do stopnia trudności grania tą postacią i ogółem trudności gry. Prócz tego Afterbirth daje nam w końcu delikatnie rankingi. Codziennie do wykonania mamy różne, że tak powiem, oficjalne daily, czyli takie plansze, które przechodzimy i następnie możemy zobaczyć ilość punktów w rankingu oraz w porównaniu do znajomych. Jak te punkty zdobywamy? Musimy grać celnie, szybko i po prostu dobrze. Im dłużej zwlekamy, czy im więcej tracimy życia, tym mniej punktów mamy. Nie trzeba chyba wspominać, że Afterbirth wprowadza kolejne dziesiątki nowych przedmiotów, setki ich kombinacji oraz ukrytych achievementów, co jest chyba specjalnością twórców tej gry, ukrywanie różnych małych pierdółek, które następnie gdzieś tam po drodze odblokowujemy. Mam wśród znajomych też ludzi, którzy mają w ten tytuł, czy powiedzmy w tej grze przegrane tysiąc pięćset godzin i z pamięci wyciągają, co dany item robi, jak wpływa na naszą postać w stosunku do jeszcze innych posiadanych przedmiotów. Są tacy fanatycy, którzy w tej grze potrafią działać cuda. Ogólnie rzecz biorąc, cóż, moja ocena dodatku jest taka. Kupiłem go w dniu premiery, odpaliłem o osiemnastej, skończyłem o czwartej nad ranem i potem praktycznie cały kolejny dzień Izak chodził bez przerwy, opóźniając ten materiał z planowanej godziny dwunastej Na dwunastą następnego dnia. Jeżeli ktoś z was kupił Binding of Isaac Rebirth te rok temu, to w mojej ocenie warto dać te trzydzieści czterdzieści złotych na G dwa i zakupić sobie ten dodatek. Nowy tryb oraz cała masa nowych odblokowań daje frajdę na bardzo długo. Przechodząc grę w klasycznych trybach możemy też zobaczyć nowe przejście, gdzie na takiej wielkiej lokacji przyjdzie nam walczyć z chyba większością, a nawet z chyba wszystkimi bossami, jacy są w tej grze. Nie chciałem wam tego spoilerować, ale jest taka sytuacja. Następnie musimy ubić nowego, uber potężnego bossa. Dacie radę? No przekonajcie się sami. Tyle.